Cześć, witajcie. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was specjal z okazji 400 subskrypcji. Już tyle nowych widzów przybyło. A specjal to nowy sezon Ligi TPA. Tamta poprzednia edycja no trochę nie wyszła, chyba zakończyła się na pewnym odcinku. Więc postanowiłem nie dokończyć, tylko zrobić nowy sezon. Trochę odmienny zasada i tutaj macie przedstawione, ile mamy dokładnie subskrypcji. 452 suby leciały. Bo myślałem, że nie będę robił konkursiku już. Lepiej zrobić na 500 subów, będzie większa okazja. A z okazji 400 zrobimy sobie sam specjal. Oczywiście nagrody będą też do wygrania, ale to pokażę wam jeszcze później. Będą 3 pierwsze miejsca. I nie wiem, ile odcinków zrobimy, około ponad 20, może ciut więcej. Jeszcze zobaczymy. I zasady będą następujące. Łapka w górę, subskrypcja naszego kanału, to jest obowiązkowe. Bez tego nie można wziąć udziału. I w komentarzu podajecie wynik, strzelca oraz minutę pierwszej bramki. Za chwilę przedstawię wam punktację. I punktacja wygląda następująco. Za dokładny wynik otrzymujecie 3 punkty. Za poprawny rezultat, czyli jak wskażecie, że drużyna wygra, remisuje, to dostajecie po jednym punkcie. I gol wskazanego zawodnika to jest 2 punkty. Jak strzelimy przed 3 gole, to jest 6 punktów. To jest mnożenie za każdego gola plus 2 punkty. Za asystę wskazanego zawodnika 1 punkt. Czyli za każdą asystę dostajecie 1 punkt. To jest taki bonusik. Na przykład wskażecie Ronaldo, jak asystuje i strzeli gola, też dostajecie punkt za asystę. Wskazanie dokładnej minuty pierwszej bramki to jest 8 punktów, to jest nowość, minut jeszcze nie było. A jak różnica 3 minut plus minus to są 4 punkty. No to ciężkie zadanie, więc punkty też dosyć wysokie. I tego tu nie dopisałem, czasami są mecze podwójne, hit razy 2 to punkty podwojone. I następujące mecze, które na dzisiaj dla Was przygotowałem. Z eliminacji do Ligi Europy. Pierwszy mecz to Sparta Praga, Trabzonspor o godzinie 18 i do tej godziny macie czas na wytypowanie meczy. BNP SCB Braga o 18:30. No, klub, który wyeliminował Lechię Gdańsk. I Legia Warszawa zagra dzisiaj o 21:00 z Atromitos. I jeden jutrzejszy mecz Ekstraklasy Lech Poznań, Śląsk Wrocław. To jest hit razy 2, który się będzie jutro, to jest mecz na szczycie. I dzięki za obejrzenie tego odcinka, wytypujcie komentarze i powodzenia. Trzymajcie się, cześć.